Policja podejrzewa, że Zeynep nie żyje. Reyhan czuje jednak, że jest inaczej. siedemdziesiąt jeden. Odcinku serialu Przysięga postanowi na własną rękę poszukać dziewczynki. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w siedemdziesiątym pierwszym odcinku Przysięgi. Reyhan, Ezge Yagiz i Emir, Gökberk Demirci, otrzymali informację, że prawdopodobnie Zeynep nie żyje. Macocha dziewczynki powiedziała jednak Cemre, Ceyda Olguner, że Zeynep żyje. Co się z nią dzieje? siedemdziesiąt jeden. Odcinku Przysięga Reyhan postanawia na własną rękę szukać Zeynep. Suna chce jej pomóc, czuje się odpowiedzialna za to, co się stało. Razem z Zaferem jadą tam, gdzie znaleziono rzeczy dziewczynki. Reyhan wierzy, że Zeynep żyje. Dostrzega też gumkę do włosów, która należy do Zeynep. Tymczasem dziewczynka jest związana i zamknięta w piwnicy. Wcześniej udało się jej jednak wykraść telefon komórkowy. Reyhan idzie wzdłuż wybrzeża i natyka się na człowieka, który przetrzymuje dziewczynkę. On jednak przechodzi obok niej i idzie dalej. Reyhan dociera do domku, w którym jest Zeynep. Wtedy mężczyzna atakuje ją od tyłu. Emir wynajmuje detektywów do szukania dziecka, ale ani oni, ani policja jej nie znajdują. Leyla, Munise Özlemestirk i Kemal Canverel udają małżeństwo przed Nedret, która nie chce się poddać operacji na oczy. Dopiero Leyli udaje się ją przekonać. Masal, Cansin Minagir, jest szczęśliwa, że ma pełną rodzinę. Emir odbiera telefon Reyhan, który został w domu. Po drugiej stronie słyszy przerażony głos Zeynep. Nagle, w miejscu, w którym przebywa dziewczynka, pada strzał. Do rezydencji wraca Zafer, który mówi Emirowi, że Reyhan zaginęła. Przysięga odcinek siedemdziesiąt jeden. W piątek, trzynastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.